Moi drodzy, w tym odcinku powiem Wam, o co chodzi w trenie pierwszym Jana Kochanowskiego, który wygląda ten tren tak, czyli jest to dosyć krótki tekst, którego uczniowie się boją i nie rozumieją, o co w nim chodzi, no bo to powstało w szesnastym wieku, treny zostały napisane przez Kochanowskiego w szesnastym wieku i to nie jest nic dziwnego, że jest pełen archaizmów i trudno nam zrozumieć, o co chodziło poecie. Ale wyjaśnię Ci to krok po kroku. Przede wszystkim musimy ustalić, jaki to jest rodzaj literacki. Tren jest liryką, dlatego że liryka mówi o tym, co nas boli, o naszych uczuciach, o naszych emocjach, o naszym świecie wewnętrznym. I w trenach pokazywany jest żal, smutek i depresja związane ze śmiercią. Jak to jest możliwe, że w szkole podstawowej mówi się o śmierci, i to śmierci dziecka, ponieważ Kochanowski napisał treny po śmierci swojej ukochanej córki, Urszuli. Jak to jest możliwe, że w szkole mówi się o, o czymś takim? Często rozmawiam o tym z uczniami, oni mi mówią, proszę pana, ale z nami już psycholog szkolny i o samobójstwie rozmawiał, i o depresji, więc my to wszystko wiemy. Więc wiem, że intuicyjnie wiecie, o co chodzi, że znacie uczucie smutku, rozpaczy. Niestety, bardzo żałuję, że coraz młodsze roczniki doświadczają tych negatywnych uczuć wynikających z pędu naszego świata i naszej rzeczywistości. I właśnie o tym jest tren. Ale Kochanowski nie poddaje się. Tutaj podmiot liryczny, no właśnie, bo Kochanowski to jest autor, ale to, że Kochanowski jest autorem, to nie znaczy, że Kochanowski występuje w tym wierszu. Osobą mówiącą w wierszu, podmiotem lirycznym jest ojciec, który stracił córkę. I ojciec ma bardzo konkretną radę i sposób na poradzenie sobie ze stresem, z tą depresją, tym smutkiem, rozstaniem. Ten sposób ty też znasz. Ja go znam i wszyscy go znamy. I on, ten sposób, to nic innego jak, no i teraz jestem ciekawy, czy wiesz, co ci przychodzi do głowy. Jak sobie radzimy przez uzależnienia, to nie jest zdrowe. Przez ucieczkę z domu, przez narkotyki, używki, to nie jest zdrowe. Przez złe towarzystwo, przez milczenie, zamknięcie się w pokoju, to wszystko jest bardzo niezdrowe. Przez wizytę u psychologa szkolnego albo u psychoterapeuty, u psychiatry, to jest zdrowe, ale wtedy w szesnastym wieku no nie ma takich specjalistów. Jest bardzo prosta metoda, którą każdy z nas stosuje i zna, i pokażę ci w tekście, gdzie ona jest. Płakać mej wdzięcznej dziewki pomożcie. Czyli pomóżcie mi płakać. Czyli ojciec ma taką oto radę. Płacz.
Płacz jest najważniejszy. Pomóżcie mi płakać. No i teraz kto ma pomóc płakać? Wszystkie płacze, wszystkie łzy, wszystkie lamenty i skargi i troski na świecie, czyli te problemy dnia codziennego, wszystkie wzdychania i wszystkie żale i wszystkie frasunki, i łamanie rąk. Łamanie rąk to jest coś takiego, że łamię ręce nad jakimś problemem, już nie mam siły, łamię ręce, nie mogę cię nauczyć języka polskiego. To jest straszne. I te wszystkie smutki świata mają pomóc ojcu poradzić sobie z cierpieniem, czyli płakać. No dobrze, ale powiecie mi, no to, to ale co, dlaczego? No to niech płacze. Jak chcę płakać, to niech płacze. Ale to nie jest takie proste i takie oczywiste. I też spróbuję odwołać się do twojego doświadczenia. Kiedy w szkole dzieje się coś złego, to tak od razu nie płaczesz. To się nawarstwia w tobie, jesteś zablokowany. Co nas zmusza do płaczu? Co sprawia, że zaczynamy płakać? No jakiś problem, jakaś, jakaś kropla, która przelewa czarę goryczy. Czyli wchodzimy do domu i na przykład siostra powie coś niemiłego i my wtedy płaczemy i to wszystko z nas spływa, ten ból z nas wychodzi. I tak samo jest tutaj z ojcem, który stracił córkę, nie może płakać i prosi, aby mu w tym płaczu pomogły wszystkie problemy świata. Jak już wiemy, że ojciec chce płakać, jak będziesz czytał samodzielnie ten tren, to będziesz już wiedziała, już będziesz wiedział, o co chodzi w pierwszej części, ale mamy tutaj piękny obraz śmierci. On nie jest taki przygnębiający, taki straszny. Myślę, że ten obraz śmierci z pierwszego trenu Kochanowskiego można by wykorzystać może w jakimś serialu telewizyjnym, może w mandze, albo w jakimś, nie wiem, utworze hip-hopowym, bo jak pokazana jest śmierć? To jest smok, który upatrzywszy gniazdo kryjome, czyli w krzakach gdzieś tam mamy drzewo i tam w tym drzewie jest ukryte gniazdo i mamy wielkiego smoka. No załóżmy, że to ja jestem tym smokiem, tą śmiercią i smok wypatrzył to, upatrzywszy gniazdo kryjome, słowiczki liche zbiera. Czyli tu w tym gnieździe są małe ptaszki, małe słowiczki i swe łakome gardło pasie. Czyli połyka te słowiczki, przepraszam, to mój kotek spadł. Połyka te słowiczki na dźwięk słowa słowiczki. Połyka i pasie to gardło, czyli tutaj jest w gardle. O, tutaj są już te słowiczki.
A co robi matka? Tymczasem matka szczebiece uboga. Szczebiece, czyli ten mi tam krzyczy, woła, szczebioce, zostaw, zostaw, zostaw moje dzieci. I na zbójce coraz się miece, czyli rzuca się na tego, miecie tymi skrzydłami, chce przepędzić smoka. Próżno. Niestety to już nic się nie udało, ponieważ ptaszki są zjedzone, ale ona ledwie umyka pierza, czyli jednak pierze, czyli z tych skrzydeł lecą, leci pierze i ta matka ucieka, umyka, ledwie umyka, czyli żyje. I mamy piękny obraz śmierci, taki bardzo poetycki. Kim jest ten mały ptaszek, ten słowiczek, te słowiczki? No to jest ta córka Urszula. Kim jest ta mama, ten, ten ptak? No to jest pewnie ten zbolały ojciec albo mama Urszuli. No i teraz co na to wszystko, na tą metodę mm, płaczu, bo wracamy teraz do płaczu, mówią ludzie. Ludzie mówią, próżno płakać, to nic nie pomoże, podobno drudzy rzeczecie. Cóż, prze Bóg żywy, nie jest próżno na świecie? Wszystko jest próżno, odpowiada ojciec. Więc ludzie mówią, nie masz co płakać, to i tak nie umniejszy twojego smutku, córka umarła. A podmiot liryczny mówi, no ale to wszystko jest próżne na świecie. Nie jest próżno na świecie, mało jest tych próżnych rzeczy. Właściwie jak zaczniemy się zastanawiać, co ma jakiś sens w naszym życiu, to właściwie nic nie ma sensu. Więc tak odpowiada podmiot liryczny. I na koniec ten ojciec zbolały zadaje sobie bardzo ważne, filozoficzne pytanie, które każdy z nas powinien sobie za, e, zadać. Jeżeli dzieje się coś złego, coś tracimy, smucimy się, to czy w smutku jawnie żałować, czyli być w żałości, doświadczać tej rozpaczy, czy z przyrodzeniem, czyli z tym, co dał los, z tym, co się stało, gwałtem się mocować? Czy my mamy walczyć z losem, czy mamy przyjąć w smutku to, co się stało? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Czasami tak, czasami tak. Czasami jedno, czasami drugie. Jeżeli spotyka cię coś złego w życiu, jakieś negatywne doświadczenie, no to musisz się zastanawiać, na ile akceptujesz, na ile się nie zgadzasz. Ale na pewno to, co możemy sobie wziąć z tego trenu, to jest wielka nauka. Płacz. A jak nie możesz płakać, to poproś wszystkie płacze, wszystkie łzy heraklitowe i lamenty i skargi symonidowe, wszystkie troski na świecie, wszystkie wzdychania i żale i frasunki i rąk łamania. Niech to wszystko sprawi, że ulży ci w płaczu. Link do tego trenu pierwszego znajdziesz pod odcinkiem, więc po obejrzeniu otwórz tren i przeczytaj ze zrozumieniem i zobaczysz, że to wcale nie jest takie trudne.